Witam Was serdecznie w kolejnym wideo i od razu przechodzę do najbardziej niesamowitej historii biblijnej, czyli do historii Jezusa. W Nazarecie, w niewielkiej osadzie na Bliskim Wschodzie, mieszkała sobie dziewczynka o imieniu Maryja. Maryja jako nastolatka poznała Józefa. Co prawda Józef był już w sile wieku, ale świetnie rzeźbił w młodym drewnie i był w sumie miły dla Maryi. Więc jak to często bywa, w pewnym momencie nastolatka zaszła w ciążę. Wiem, wiem, co sobie pomyśleli wszyscy hejterzy, ale, ale mylicie się, moi drodzy. To nie żaden wynik braku edukacji sensualnej. Nie, to był po prostu cud. No, sam Józef się zdziwił, bo nigdy wcześniej jeszcze nic takiego mu się nie przydarzyło. I nawet chciał uciekać z Maryją, no bo ludzie gadali. Później jednak sprawa się wyjaśniła, bo okazało się, że to wszystko sprawka anioła zapylacza. I z całą pewnością wiemy, że to jest prawda, bo Józef powiedział, że miał sen, gdzie ten właśnie anioł osobiście mu się przyznał. Podobnej historii trzymała się też Maryja. Józef, będąc łebskim gościem, postanowił, że chce wychować to nie swoje magiczne dziecko i tak powstała nowa, zdrowa komórka rodzinna. Nadszedł czas spisu ludności. A nie były to czasy, kiedy ludność nie dopełniała obowiązków obywatelskich. Nie było żadnych wymówek. Nikogo nie obchodziło, że do najbliższej placówki trzeba iść całe pięć minut, albo że akurat no, jest ładna pogoda, więc pojadę na wycieczkę, no albo że dłużej pośpię i nie zdążę przed zamknięciem lokalu. Nie, nie, moi kochani, jak Józef usłyszał, że rzymski cesarz wzywa, to spakował tobołek, zarzucił go brzemiennej Maryi na plecy i powiedział: ruszamy do Betlejem, bo obowiązek wzywa. Nawet nie zabezpieczyli noclegu, tak się śpieszyli. No i musieli nocować w jakiejś szopie. Maryja trochę się dąsała, ale nic tak nie zmienia tematu jak poród. Więc skupili się na tym. Nie wiadomo, kto przegryzał pępowinę, ani czy Maryja zjadła łożysko, jak to jest teraz modne, ale wszystko się udało, choć spokoju nie było. To te cholerne anioły, które musiały oczywiście rozleść się po okolicy i narozpowiadały lokalnym rolnikom, że nadchodzi jakiś nowy ład czy coś. No i ci oczywiście musieli przyleść i się dowiedzieć, o co kaman. Na wszelki wypadek, no jakby trzeba było zapalić jakieś opony. Jednak nie mieli się o co martwić, bo znaleźli tylko noworodka. Oczywiście taki obrót spraw im się spodobał i chwalili Boga. Oprócz tych obdartusów przyszli też jacyś mądrale. Wydawało im się, że przyprowadziła ich tam gwiazda. Chyba wszyscy możemy się zgodzić, że byli trochę upaleni. Nie ma przecież możliwości, żeby cokolwiek, co jest na niebie, mogło ich doprowadzić gdziekolwiek precyzyjnie, a już na pewno nie wskazać im domu. To trochę tak, jakbyśmy chcieli pojechać do konkretnej Biedronki w Gdańsku i naszym przewodnikiem byłby kompas, no i instrukcja idź na północ. Powodzenia. W każdym razie przewidziało im się, że to tu i postanowili obdarować dziecko tym, co mieli pod ręką. Byli zupełnie nieprzygotowani. Więc zamiast odciągacza do mleka, wózeczka czy choćby pieluszek, No, zostawili kadzidło, którym pewnie się tak zaprawili, jakieś pachnidło i na całe szczęście trochę złota. Chociaż za to da się kupić jakieś fatałaszki dla tego bezimiennego bobasa. Bezimiennego, bo Jezus nie miał imienia do dnia obrzezania, czyli do ósmego dnia po narodzinach. Najbardziej mi żal tych odwiedzających, bo w sumie nie mogli się pochwalić, że spotkali Jezusa, tylko że no, spotkali, widzieli jakieś dziecko. W każdym razie wyglądało, że wszystko idzie w dobrym kierunku. A tu klops. Do Józefa znowu przyszedł anioł i mówi, że muszą uciekać. Józef, że ale o co chodzi? Anioł, że Herod usłyszał, że urodził się król żydowski i że chce go zabić. Nie znamy dokładnego przebiegu rozmowy, ale domyślam się, że Józef miał zastrzeżenia co do umiejętności zachowania tajemnicy przez boskich wysłanników. W każdym razie, mimo narzekań Maryi, zapakował jej znowu tobołek i ruszyli do Egiptu. Ciężko określić, ile w tym Egipcie byli i co tam robili, ale Herod zdążył nabroić, a potem umrzeć. Możliwe, że minęły dwa lata, bo Herod eliminował dzieci do tego właśnie wieku. Inna sprawa, że mogli wcale tam nie być, bo Ewangelie jak zwykle się nie zgadzają i według innej pojechali na wycieczkę do Jerozolimy, a potem wrócili do Nazaretu. W każdym razie jakoś wrócili i opowiadali po wiosce, jak widać wyżej, różne wersje swoich przygód. Jezus rósł zdrowo i nie robił absolutnie nic ciekawego, lub przynajmniej nie robił nic, co chcieliby zapisać jego późniejsi wyznawcy. Wspominają jedynie, że jako dwunastolatek był w świątyni i interesował się religią. Pewnie już wtedy wykombinował, co chciałby robić. Niestety więc nie dowiemy się, jakie romanse miał młody Jezus i gdzie pracował przez młode lata, ale pojawia się w historii dopiero jako dorosły facet z planem. Jakoś się spiknęli z Janem Chrzcicielem, który miał podobne hobby i podtapiał przechodniów w rzece, mówiąc, że to coś im daje. W zamian cieszył się poważaniem, no i pewnie coś mu z tego zawsze skapnęło przy okazji. Swój swego poznał i Jan Chrzciciel z Jezusem odwalili pokazówkę, że ja ciebie umyję, och, nie jestem godzien, ja umyję ciebie i takie inne tam zabawy. Chrzest Jezusa to nie było jednak zwykłe chlapanie się wodą. Nie, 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 musiały być fajerwerki. Dlatego naczelnik wszechświata sprawił, że otworzyło się niebo. Na Jezusie, pewnie na głowie, usiadł gołąb, a z dziury w niebie razem z chłodem kosmosu dostał się głos naczelnika, który przemówił, że to jego synek i że go lubi. Oczywisty nepotyzm. Nie trudno się domyślić, że shoutout od Jana Chrzciciela i wspomaganie sztuczkami zaczęło robić Jezusowi dobry P R. Zaczął zbierać uczniów i różnego rodzaju followersów. Jego przemowy miały bardzo dużo lajków. Zwłaszcza, że od czasu do czasu udawało mu się znaleźć kogoś, kto miał być chory, a po spotkaniu z Jezusem nagle ozdrowiał. Z każdym takim przypadkiem mit Jezusa rósł. Pewnego dnia, jak każdy celebryta, chciał być oryginalny i wymyślił, że dużo lajków będzie, jak wybierze się na pustynię, jak Bear Grylls. Poudaje, że nic nie jadł i nic nie pił, będzie miał jakąś wizję, czy też starcie z szatanem, a potem wróci mm, z kolejnym wiralem.
No i się nie zawiódł, bo Pan Ciemności, jakoś wcale nie przerażony, że rozmawia z Bogiem, zaczął go kusić. A może jedzonko, a może stanowisko ministra sprawiedliwości w PiS, może skok na bungee, lecz Jezus był twardy jak Tommy Lee Jones w Ściganym i Pan Ciemności z podkulonym ogonem poszedł w diabły. Jak można się spodziewać, Jezus zaczął rozwijać swoją sektę. Wybrał sobie dwunastu najbardziej zaufanych i najładniejszych chłopaków jako swoich przybocznych. To dawało mu trochę dystansu do tej reszty śmierdziuchów, którzy za nim łazili. Zyskiwał też coraz większą władzę. Można powiedzieć, że panował już nad mózgami swoich wyznawców jak Rydzyk nad emeryturami słuchaczy. Wszyscy wiemy, że władza korumpuje. Tak więc nie ma co się dziwić, że Jezus i jego chłopaki zaczynali robić, co im się żywnie podobało. A to w czasie postu urządzali sobie balangi, a to pracowali w dni święte. Generalnie niby tak bardzo słuchali pisma, ale tylko wtedy, kiedy było im to wygodne. Będąc nowym startupem, zaczęli robić szum i podbierać wiernych innym sektom. W owych czasach modnym miejscem była Jerozolima. Jezus wiedział, że musi zrobić wrażenie w tym mieście. Wtedy jeszcze nie było Maybachów, ale były przepowiednie, więc żeby podpasować pod przepowiednie, Jezus potrzebował osła. I nie chodzi tu o wyznawcę, ale dosłownie osła. Postanowił więc go ukraść i wysłał do wsi uczniów, żeby pożyczyli sobie odpowiednie sztuki z pobliskiego gospodarstwa. Potem, gdy jechał, jak Mietek o spoilerowanym Seicento, to jego wyznawcy biegli przed nim, rzucając na ziemię ubrania i gałązki i darli się w niebogłosy tak, aby szef wjechał na pełnej kurtuazji. W naszych czasach można pytać, kim jest Anna Delvey? Ale już dwa tysiące lat temu był ktoś, kto zrobił równie duże wrażenie. Wszyscy byli zainteresowani, kim jest Jezus. Tym bardziej, że ledwo co wjechał do miasta, to poszedł do kościoła i zrobił zadymę, że w kościele niby prowadzono sprzedaż. Gdyby ten biedak wiedział, jak się dzisiaj handluje na kościelnych włościach, to pewnie by się nieźle zdziwił i zdenerwował nie na żarty. No ale już nawet wtedy zrobił niezłą scenę. Jezus tak się podjarał, że o mały włos by nie przegiął. Nie wiadomo, czy to adrenalina, czy to inne dragi tak go nakręciły, że zaczął rozmawiać z drzewami i żądać od nich owoców. Kiedy ich nie dostał, obraził się na drzewo, rzucił na nie urok i poszedł. Ciężko było to wytłumaczyć w Biblii, ale wiecie, ciemny lud to kupi. Dalej. Dalej Jezus dokonywał wielu wspaniałych czynów. Uzdrawiał trędowatych, oddawał wzrok niewidomym, uruchamiał inwalidów, wskrzeszał umarłych, a nawet bronił prostytutek. Generalnie robił wszystko to, co w dzisiejszych czasach potrafi przeciętny afrykański pastor. Wtedy jednak nawet to wystarczyło, żeby wkurzyć tych i owych. Zbyt dużo było o nim gadania, zbyt duże wpływy zyskiwał, no a mafia religijna, jak każda mafia, nie lubi konkurencji. Przekupili więc jednego z jego kapitanów.
Ten Judasz miał zupełnie przypadkowo na imię Judasz. Bardzo dziwne. Trzeba przyznać, że jak w brazylijskiej telenoweli Judasz zdradził Jezusa, a zrobił to oczywiście pocałunkiem. Ten pocałunek to właśnie był słodko-kwaśny znak dla zbójów, że ten, z którym całuje się Judasz, to właśnie jest boss. Złapali więc Jezusa, pobili i przekazali do likwidacji rzymskiemu aparatowi sprawiedliwości. Głupcy nie wiedzieli, że Jezus sam to wszystko zaplanował. Był w końcu Bogiem, który był własnym synem w ludzkiej postaci. Dzięki temu mógł dyskutować sam ze sobą i wcale to dziwnie nie wyglądało. Musicie bowiem wiedzieć, że Bóg od dawna chciał jakoś zmienić swój image wśród ludzi. Wymyślił więc, że najlepszym sposobem będzie jakim po prostu wybaczy coś, co zrobili ich dawno, dawno zapomniani przodkowie Adam i Ewa. Ale nie mógł ludziom po prostu wybaczyć. Nie, nie, wtedy to by niczego się nie nauczyli, nie zapamiętali, komu dziękować. To, to musiało być spektakularne. Więc najlepiej będzie, jeśli popełni samobójstwo przez policjanta. No, nie do końca, bo bardziej przez rzymskich żołnierzy, ale analogia trzyma się mocno. Tak więc to właśnie mózg Jezus tak zmanipulował ludzi i wydarzenia, że dojdzie do jego ukrzyżowania. Dzień wcześniej, przed całą akcją, miał jeszcze pewne wątpliwości. I dzięki rozdwojeniu jaźni mógł sam siebie poprosić o zmianę zdania. Ale był twardy i sobie odmówił. Plan więc musiał zostać wykonany. No i stało się tak, jak chciał i nie chciał. Wniósł krzyż na górę. Został ukrzyżowany, a potem umarł. Kiedy patrzył, jak umiera, dodał sporo efektów specjalnych. Jak czytamy w Biblii, cały świat pogrążył się w ciemności na trzy godziny. Błyskawice rozdarły niebo, zadrżała ziemia, a z grobów powyłaziły zombie. Było to zdecydowanie spektakularne, choć z rozczarowaniem muszę powiedzieć, że ówczesna prasa kompletnie przemilczała te wydarzenia. W każdym razie Bóg, Jezus, miał w zanadrzu jeszcze jedną niespodziankę. Postanowił postraszyć swoich uczniów i zmartwychwstał po trzech dniach. A to dał się zobaczyć temu, a to wystraszył dziewczyny przy grobie, a to znów wparował na zebranie swoich uczniów i dał sobie wsadzić palca w dziury Tomaszowi, który w sumie do tej pory nie doznał należnego mu szacunku za bardzo racjonalną i sceptyczną postawę. Jezus był zadowolony. Zakończył swoją misję. Jego sekta była już na tyle silna, że przetrwa kolejne tysiąclecia. I ogniem, i mieczem, i torturami wywalczy sobie prawo do nazywania jej religią miłosierdzia. Nie pozostało mu już nic innego jak odlecieć w kierunku nieba, co oczywiście zrobił. Nie wiadomo, czy spalił swoje ciało w słońcu, czy zostawił je dryfujące w mroku i zimnie kosmosu, ale na pewno zostawił po sobie książkę i historię, która zadziwia nas do dziś. Chociaż nie tyle zadziwia samą treścią, a bardziej tym, że są ludzie, którzy wierzą w każde jej słowo i że to niepodważalna prawda. To tyle na dziś. Pozdrawiam, wasz ŚwiatoVid.